Rossmann, nienawidzę cię. Miałam wyjść tylko po to, czyli po pimple patche z Erne, ponoć teraz jakieś bardzo fajne. Jezus, ale mam golden hour, Boże, zajebiście. No ale co, kochani, puder się stukł w torebce, więc trzeba było kupić y, puder taki varietę na poprawki. Na promocji było Ciao Bella, moi drodzy, co to jest? Vinyl Lip Combo w bardzo ładnym kolorze. Do tego z Everybody London mamy konturówkę y, Latte Nude. Do tego mamy brązowy eyeliner z Ewelinki, bo uznałam, że nie mam brązowego eyelinera. Znaczy mam w słoiczku z trzy i mam y, czarne, niebieskie, czerwone, zielone. Brązowego nie mam. No i chuj! I dziewięćdziesiąt siedem złotych, serio, dziewięćdziesiąt siedem złotych, nie moje. Ale, ale przy kasie jeszcze zobaczyłam takie słodkie kubki z napisem mama i wzięłam dwa. Także pewnie moja mama tego nie obejrzy, ale zobaczy w domu. O! Po złotówce, kurwa, po złotówce. Jeden kubek za złotówkę, drugi za złotówkę. Mam jedną mamę tylko, ale wzięłam dwa kubki. Może jeden dam tacie, albo po prostu mama się ucieszy z dwóch. No i miałam smaka na ciastko przy kasie, no i ten, herbatkę. Ale to już na osobny paragon wzięłam, bo tamte kosmetyki tylko dziewięćdziesiąt siedem złotych, a to za te zakupy jedenaście. Rossmann, nienawidzę cię. Miałam wyjść tylko po te zasrane plasterki na wypryski. Kurwa.